Nie dostaniemy złotówki. Ten wykonawca nie ma szans.
Czyżby nie było tak w umowie napisane?
No i co z tego? siedemnaście tysięcy trzysta złotych dziennie karma. Z czego on to zwróci? Nie łudźmy się na to. W tej chwili, przez to, że nie rozwiązaliśmy umowy we wrześniu, straciliśmy wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń. Pięć miesięcy. Będziemy mieli ten sam problem w lutym, sześć miesięcy, pół roku straciliśmy.
Obawiam się, obawiam się, że
Ten wykonawca tej hali nie skończy, a nie łudźmy się, że uzyskamy złotówkę.
We wrześniu jeszcze będzie problem.
I dlatego bardzo ważnym jest, i dlatego cały czas są moje wystąpienia, które tu przez większość z was, ja sobie zdaję sprawę, nie rozumiecie, o czym mówię, albo, albo nie chcecie zrozumieć.
Nie chcecie.
I, ale to się, za przeproszeniem mówiąc kolokwialnie, czknie za chwilę. Każde nadpłacenie, każde w kosztorysie wyliczenie, że ten kocioł kosztuje, czy tam to urządzenie kosztuje nie czterdzieści, tylko siedemdziesiąt i on to postawi i weźmie, to kolejne trzydzieści tysięcy straty jesteśmy. Do dzisiaj jest dziura w hali. Bardzo taka symboliczna. sto procent ścian zostało zapłaconych rok temu. W dwa tysiące trzynastym chyba w grudniu. A może jeszcze wcześniej. sto procent ścian. Do dzisiaj mamy dziurę w ścianie. Sami Państwo wyciągnijcie wniosek, jak, jaki wiarygodny jest pan inspektor. Jak mu na jednej z pierwszych narad zwróciłem uwagę, że, że coś źle robi, to usłyszałem, że on może mi to przekazać i, i może sobie pójść, nie? Miałem wrażenie, że, że wylądowałem w piaskownicy.
A może jest tak rzeczywiście, jak pan inspektor to powiedział, że najpierw oddawają robotę, a później dopiero kasują.
A poza tym, jak, jak podyktowałem do, do protokołu narady punkt, w którym w jakiś sposób ob-, dotyczył wykonawcy, to natychmiast pan inspektor podpowiadał panu Popławskiemu, co ma napisać, podyktować w następnym punkcie, żeby mu krzywdy nie zrobić.
Może ta ściana była już oddawana, tylko dziura.